No i czujemy się jak w domu. Zobaczcie, bułeczki z rana. Jest Izabela, jest tutaj, krząta się koło kuchni. Halo, dzień dobry.
Mm, dzień dobry, jem.
Nagrywamy. Zobaczcie, jak ona pięknie zasuwa. I ona dlatego jest, ma takie duże piersi, dlatego, że tak dużo je.
E, a byłam na tym, byłam na fitnessie, to co wam mówiłam dzisiaj. Boże, jak było bosko, ja od razu czuję taką energię. Przyszłam, seksik później i lecimy nad morze teraz.
No to pa. Zobaczcie, jak Izabela nagrywa vlog.
Kurczę, dwudziestego szóstego marca, słuchajcie, a tu normalnie zimno, idę nad morze, ale... <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj jesteśmy Polska w Rok na Facebooku. Grupa, jesteśmy na żywo.
Arkadiusz!
A Izabela nagrywa na swojego vloga na YouTube'a. Więc możecie zobaczyć to, to same ujęcia.
Słuchajcie, ja myślałam po prostu, że będzie cieplej, ale no niestety jest zimno. Założyłam sobie takie spodnie, nie wiem czy widać w dziury. Już czuję, że marznę. A w każdym razie, tak jak widzieliście, Arkadiusz nagrywa vloga. Znaczy nie vloga, tylko on robi, codziennie robi na Facebooku Polska w Rok. Mamy taką stronę, takiego fanpage'a Polska w Rok i on codziennie robi live'y z różnych miejsc, w których jest. I tak sobie po prostu rozmawia i tam opowiada różne rzeczy. Wczoraj, wczoraj ja w trans-, w tu, przepraszam was, bo szybko mówię, ale chyba w sumie niepotrzebnie. Wczoraj ja w retransmisji słuchałam jego live'a, bo wracałam z, jechałam z Warszawy do Gdańska, więc sobie słuchałam w retransmisji i powiem wam, że bardzo fajne rzeczy też porusza ten mój Arkadiusz, także jakby ktoś kiedyś gdzieś tam trafił na jego live'a na Facebooku, to będzie tam bardzo miło, jak tam nawet dacie jakieś serduszko, moi drodzy. Dobra, o, trochę mi ciepło już, ale las jest taki tutaj dookoła. Idziemy nad morze parkiem Reagana. A tak właśnie wygląda Arkadiusz robiący live'a <laughs> na, na Facebooku. Aruś, pokaż się tu nam. Jesteś, pokaż. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry tutaj na YouTubie. <laughs> No i każdy ma swój fan. I jest cudownie. Jest i ona, słuchajcie, moja Barbara, która przyleciała samolotem prosto z Wrocławia tutaj do nas, do Gdańska. W ogóle to historia jest fajna, bo mama miała mieć, wiecie, sanatorium w Sopocie, ale to wam może za chwileczkę wszystko opowiemy. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry. A gdzie Arusiek?
A i czeka na nas na dole.
A, to dobrze.
Tam, znaczy tam dalej.
Fajnie.
Dokończę wam historię mojej mamy z sanatorium. Wyobraźcie sobie, że miała mieć od trzydziestego pierwszego marca sanatorium na trzy tygodnie, ale zadzwonili do niej, że jednak nie, jednak to sanatorium jest odwołane. No ale dlaczego nie wiemy do tej pory, a mama mówi tak, jak już mam bilet na samolot, to lecę, lecę nad morze i przyleciała. Także a ciekawostka jest taka, że bilet z Wrocławia do Gdańska kosztował czterdzieści złotych. Także tak.
I za godzinę się jest.
I właśnie wylądowała. Orzeł wylądował.
Robię dzisiaj pierwszy raz jakieś takie tosty Madame Brochet czy coś takiego.
Madame Bruchet. Madame Bruchet. Madame Bruchet.
Zobaczcie. Tak to wygląda, że miałam zrobić tak. E, może, może się trochę poprawię.
Madame Bruchet. Uuu.
E, że miałam zrobić sos beszamelowy.
Uuu.
Zrobiłam go. O, proszę bardzo. E,
Czy wy zawsze kupujecie taki drogi chrzan? sześć złotych za chrzan. sześć złotych, ja nie wiem.
chciałam powiedzieć dalej o tym. E, tutaj na tostach jest musztarda francuska. O Jezu, sorry, miał być na to sos beszamelowy, a ja już dałam szynkę. E, także sos beszamelowy, szynka, jeszcze szczypiorek, ale nie kupiłam szczypiorku. E, a później na to wszystko jeszcze będzie w Thermomixie e, jajka sadzone będę robić i później to będę zapiekać i jajka sadzone wyłożę na tym. Także
Także ona jest dobra i w łóżku, i w kuchni. Także gdybym kiedyś umarł, to polecam. Jest rewelacyjna babka.
normalnie odbiło mu, wiecie? Po prostu odbiło mu. Ale dobra, robię, myślę, że będą dobre. Jest już wieczór, jest już późno, a jeszcze tylko wam powiem jedno. Czekamy też na Arka kuzynkę z Anglii, przylatuje. I wyobraźcie sobie, że nagrała mi przed chwilą wiadomość, że są w samolocie, ale nie mogą wystartować, bo jest za mało ludzi w samolocie, za mało ludzi pracuje przy tym samolocie i nie ma kto ich wypchnąć na pas startowy. Także to już są po prostu jaja i czekają, żeby przyszli jacyś pracownicy, żeby po prostu ten samolot wypchnąć. Okej, trzymajcie się do jutra. Pa!